Cześć, z tej strony FRix i witam Was już jako posiadacz kierownicy. Z powrotem. Tak, zacznę ten film od krótkiej historii mojego posiadania kierownic. Mianowicie najpierw dostałem na któreś święta jakąś taką zabawkową, wiecie, kierownicę, która miała tam kąt obrotu 180 stopni. Stwierdziłem, że jest fajna, stwierdziłem, że chcę spróbować czegoś lepszego. Tam pojechałem na ferie zimowe na jakąś tam inwentaryzację czy coś takiego i zarobiłem na Logitecha G920, który wiernie służył mi przez 5-6 lat. 2 miesiące temu odpaliłem tegoż Logitecha o 5 nad ranem i stwierdziłem, że jest cholernie głośny i stwierdziłem, dobra, czas spróbować, czy trawa naprawdę zieleńsza jest po drugiej stronie i przerzucić się na Logitecha. Więc sprzedałem na Thrustmastera. Więc sprzedałem Logitecha, kupiłem Thrustmastera TMX. Okazało się, że Thrustmaster TMX wcale nie jest lepszy od Logitecha moim skromnym zdaniem i nie mogłem się z tą kierownicą dogadać, więc po 3 dniach sprzedałem ją z powrotem i kupiłem sobie Logitecha. Tylko tym razem G923, a nie G920. Mam też do niego shifter. No i w sumie to tyle. No, czym się różni G920 od G920? Właściwie odwrotnie, czym różni się G923 od G920? Tym, że ma dużo sztywniejszy pedał hamulca i nie trzeba go modować, tak jak było w G920. Poza tym jest troszkę cichsza, jeżeli chodzi o kręcenie nią. Co nie? Natomiast jeżeli chodzi o force feedback i te takie, wiecie, klekot Logitechowy, taki typowy, to jest bardzo podobne. No ale cóż, przynajmniej to troszeczkę nowszy sprzęt, a tak naprawdę wiecie, moje życie zmieniło się o 360 stopni z tymi moimi kierownicami. Dobra, plan na dzisiaj, przejedziemy się Toyotą Celiką 2000 na odcinku Santa Lucia, który jest jednym z nowych odcinków na Rallysimfans. Dlaczego? A dlaczego nie? Jeżeli chodzi o Fmod, którego
H pattern mode.
słyszycie, jeżeli umyjecie uszy, jego autorem jest Bigoe Bitto. Link do jego kanału jest w opisie. Jest on autorem tego oficjalnego Fmoda do Peugeota 306, który jakby automatycznie instaluje wam się razem z Rallysimfans, ale na jego kanale znajduje się również dużo Fmodów, których na Rallysimfans nie ma, tak? Na przykład jak ta Celica. Także spróbujemy się przejechać, troszkę posłuchacie auta, troszkę popodziwiacie krajobrazy i troszeczkę posłuchacie mnie, bo po to tu jesteście. Także jedziemy. Oczywiście shifter, Fmod, H-shifter
3, 2, 1.
i falstart oczywiście.
6 right long.
Będę jechał dosyć ostrożnie, gdyż do tego odcinka nie mam notatek. I też przy okazji będę się przyzwyczajał do tej nowej kiery, ponieważ muszę od nowa ustawiać sobie force feedback. Jako że ten force feedback na G920 był bardzo, bardzo klekotliwy, szczególnie na luźnych nawierzchniach. Stwierdziłem więc, że poświęcę troszeczkę więcej czasu na testowanie, ponieważ w Rallysimfans Launcherze jest opcja, żeby ustawić inną siłę force feedbacku na każdą z trzech nawierzchni, wiecie, shooter, asfalt i śnieg. Ojej, tutaj chyba powinienem wziąć dłuższą skrzynię biegów i jeżeli dobrze widzę, to tak świetnie ustawiłem Wheelera, że pokazuje, że szósty bieg to wsteczny. Wspaniale. No ale wiecie, spokojnie nie wrzuciłem wstecznego przy 180 na godzinę. Gdybym faktycznie to zrobił, byłoby to co najmniej spektakularne. Dlaczego Celica? Ponieważ zastanawiam się, czy nie wziąć jej na nadchodzący i zaczynający się jakoś w środku tego roku, a więc za 2-3 miesiące sezonu SRM. Bo wiecie, spędziłem sporo czasu w tylnonapędówkach, troszeczkę w Mancie, troszeczkę w Asconie, chwilę w Stratosie. Czemu by nie spróbować jakiegoś czterołapa, co nie? A jako że jest już F-mod do Celiki, nie, tutaj ręczny nie jest wskazany, ale troszeczkę spanikowałem. A skoro jest F-mod do Celiki, nieoficjalny, ale zawsze, to czemu by nie spróbować? Co prawda nie będę się już ścigał w klasie, jeżeli podejmę taki wybór, a przypomnę, że patrzycie na, jak to powiedzieć, na nawet nie brązowego medalistę. No zdobyłem czwarte miejsce, albo piąte, nie, chyba czwarte miejsce w klasie podczas rajdu tulipanów w roku 2024. Byłem pierwszym z niefinów, którzy dojechali w klasie tylnonapędówek, więc wiecie, to nie byle co. Także troszeczkę zastanawiam się, ponieważ te klasy w tym SRM troszeczkę są mętne, bym to nazwał. Brakuje im takiego charakteru, to tak jak miały te klasy z podziałem na, wiecie, Na napęd czy na coś. Ups. Chyba właśnie przekosiłem auto.
5 left, 6 right, long,
Przy okazji, tak a propos właśnie SRM w roku 2025, mam wrażenie, że ten sezon to jest ten sezon, kiedy złote lata Sim Rally Masters będą już za nimi, ponieważ widać po zmianach, które zajdą w zasadach, jak chociażby to, że numery startowe już nie będą przyporządkowywane na podstawie, wiecie, pierwsza dwudziestka na podstawie klasyfikacji z poprzedniego roku, a cała reszta wedle formularza w Excelu.
3 left, 70, 3 right, straight, 30, 3 left, 3 right, 5 left, 3 left, 4 right, narrows, 6 right, straight, 3 left, 4 right, 3 left, 4 right, 3 left, 4 right,
Teraz będzie to tak, że wszystkie numery będą przyporządkowywane, wiecie, na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy i przez stronę, czyli po prostu przez kolejność zgłoszeń.
straight, 4 left, 5 right, hairpin left, long, 50,
Rajdów też będzie mniej, bo tylko 6.
3 right,
Także no niestety, ale zalatuje mi to tym, że SRM, tak jakby no mówię, te złote lata 23 i 24 mamy za sobą i teraz to jest ten czas, kiedy ich jakby organizatorzy tej serii myślę, że mają troszeczkę mniej czasu i podejrzewam, że może ona zacząć delikatnie podumierać.
caution, 3 right, 3 left, 3 right, 3 left, 4 right, caution, 4 right, 3 left, 3 right, caution, 5 right, 70, 3 left, 3 right, 4 left, 50,
Mam nadzieję, że nie, ale no wiecie, ciężko nie odnieść takiego wrażenia patrząc na to, co się dzieje.
hairpin left, long, hairpin right, 50,
Jakby wiecie, inteligencja to jest odnajdywanie tego, jak to się nazywa? Odnajdywanie wzorców i wyciąganie wniosków na podstawie tych wzorców.
4 right, 3 left, 3 right, 4 left,
A uważam się za osobę inteligentną, więc zobaczymy.
4 right, 5 left, 3 left, long, 5 right, narrows, 50,
Fajny ten odcinek. To jest tego typu odcinek, na którym naprawdę można się obrócić nie w tą stronę, w którą trzeba, ale również na którym można się bardzo...
4 right, 3 left, long,
Ej, teraz jak ja mam się obrócić, cholera, czekajcie, podjadę tam do przodu. A na którym można się bardzo... Nie no serio, jak ja mam się obrócić? No dobra, powiedzmy. Na którym można się zżyć z autem, ponieważ ta droga nie ma przerw.
5 right, narrows, 50, 4 right, 3 left, long, 3 right, 7 left,
Cały czas jest jakiś zakręt, cały czas jest wymagany jakiś, wiecie, jakaś manipulacja balansem samochodu i tak naprawdę jesteście z tym, co się dzieje z waszym autem w pełnym kontakcie non-stop.
7 right, long, 5 left, 3 left, long, 70,
Więc bardzo, bardzo fajna sprawa. I niestety nie tak fajną sprawą jest to, że na fabrycznym, że tak się wyrażę, setupie ta Celica jest niesamowicie nadsterowna.
4 left, 150, 3 right, 4 left, long, 50,
I niestety efekt tego widzieliście na poprzednim zakręcie, albo jednym z poprzednich zakrętów, na którym wypadłem.
3 right, 3 left, long, 4 right, 70,
No. Ale właśnie myślę, że tego typu wycieczki, wiecie, gdzie po prostu jadę danym samochodem przez dany odcinek, mogą być fajnym pomysłem na content, ponieważ ja chcę sobie pogadać, wy macie okazję, żeby sobie pooglądać, posłuchać i oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach, co sądzicie na przykład o tym nowym, nadchodzącym sezonie SRM, bo jestem ciekawy, czy tylko ja odnoszę takie wrażenie, że niestety upada coś bardzo, bardzo
4 right, 5 left, 70, 5 left, narrows, 150, 6 right, long, 6 right, 6 left, 5 right, 4 left, 100, 3 right, 7 right, 4 left, 70, 6 right,
wiecie, doniosłego, a przynajmniej jakby,
5 left, 4 right, long,
a przynajmniej, jak to powiedzieć?
5 left,
A przynajmniej coś, co było doniosłe, o tak bym powiedział.
4 left, 3 left,
Oczywiście fajnie by było, gdyby powstało coś alternatywnego.
hairpin right, long, 70,
Ja jestem generalnie ostatnio
6 right, long, 4 right, hairpin left, long, 70,
zainteresowałem się tym, czym interesuje się Jari Matti Latvala, a on ostatnio właśnie taką celiką jak ta, którą jadę, wystartował w mistrzostwach, to się nazywa bodajże Historyczne Rajdowe Mistrzostwa Europy i właśnie wystartował w takim rajdzie z takimi odcinkami jak te, czyli w rajdzie Costa Brava.
4 left, 70, hairpin right, 200, 4 right, 3 left, long, 70,
I naprawdę widok tych wszystkich aut, no, sprawił, że na serduszko zrobiło mi się cieplej. Właśnie były jakieś Celiki, Renault piątki, BMW M1, Audi Quattro.
4 right, 5 right, 100, 5 left, 5 right, 200,
Rajdy historyczne to jest to. No bo kuźwa, ile można oglądać te cholerne Skody?
6 right, 300,
Czas wrzucić wsteczny.
over crest, 7 right, 100, 6 left, 70, 3 left, 100, 4 left, 3 right, 4 left, 3 right, 150, 6 left, 6 right, 100, 4 right, 5 left, 150,
Ten odcinek ma 13 km, więc wedle moich obliczeń powinniśmy zbliżać się do jego końca.
5 left, 100, 7 left, 4 right, narrows, long, 4 left,
Specjalnie wybrałem coś dłuższego, biorąc pod uwagę, ile tematów chciałem poruszyć.
6 right, 5 left, don't cut.
I idealnie dojeżdżamy do mety. Mieliście jeszcze okazję posłuchać Fmoda. I to był odcinek Santa Lucia w nieco podniszczonej Celice. A za kierownicą byłem ja, który wracam do żywych. Czołgiem i do usłyszenia.